Skarb. Dzięki, ciocia. I jeszcze trochę. Koński obornik jest taki inny niż bydlęcy, odwodniony bardzo, suchy. Zalewam biologicznie żywą wodą. Mam nieopodal ujęcie naturalne. Po około 2 tygodniach zacznę go stosować pod warzywa czy owoce dyniowate, głównie pod arbuzy, melony, ogórki. No i będę go stosować naprzemiennie z gnojówkami roślinnymi. Tutaj jest skrzyp polny, czarny bez, mniszek lekarski, trochę podagrycznika. Zrobiłam taką mieszankę, ponieważ ten nawóz odzwierzęcy jest dużo mocniejszy od gnojówek roślinnych, dlatego będę go używać w rozcieńczeniu mniej więcej litr takiego płynu na 10 litrów wody. Natomiast gnojówki raczej będę używać tak pół na pół, przypuszczam. Tutaj jeszcze jest pokrzywa, jeszcze troszeczkę jej dodaję. Tutaj rośnie wrotycz, który posadziłam dość niedawno. Z sadzonek zamówionych na Allegro. Ładnie wygląda. Przede wszystkim używam go i będę używać do likwidacji wszelkich szkodników glebowych. No i oczywiście używam w dalszym ciągu żywokostu rosyjskiego. Już kilka razy go ścinałam, ładnie odrasta dość szybko, ale jeszcze nie mam wystarczającej ilości tych sadzonek. Będę go rozmnażać w tym roku. Te największe liście zrywam, zalewam wodą i czekam. Żywokost dość szybko się tutaj przefermentuje. Myślę, że za tydzień, jeśli będzie ciepła pogoda, to będzie już gotowy do podlewania. Naprawdę jest bardzo wiele roślin, które można teraz wykorzystywać do gnojówek, z tym, że wybieramy te bardziej takie fosforowo-potasowe, właśnie jak żywokost, jak podagrycznik, mniszek lekarski.
No i teraz na odporność skrzyp polny oczywiście, dla wzmacniania błon komórkowych. Takiego świeżego obornika końskiego raczej do gleby wprost nie dodaję, a to dlatego, że niestety ciągną do niego turkucie. Wytwarza ciepło, więc one tam do tego ciepła, szczególnie jesień, zima, ciągną. No i niestety mamy jeszcze większy problem, dlatego wolę go dodawać właśnie w takiej formie płynnej już w trakcie sezonu. Aczkolwiek pułapka na turkucia w formie właśnie obornika końskiego, na przykład wykopać dołek, wrzucić tam tego obornika, na przykład wiaderko, jesienią szczególnie, kiedy już robi się zimno. No, myślę, że może się sprawdzić i nie przeczę, że taką metodę przetestuję, bo gdyby tam właśnie w tej kupce, <laughs> gromadce tego obornika zebrały się te turkucie, no to wtedy można je łatwo stamtąd wyciągnąć. Na przykład w lutym, wtedy kiedy one będą w takim stanie spoczynku zimowego. A jak mowa o dyniowatych, to proszę dynia z samosiewu i jest owoc. Rozkładają się tutaj po tej konstrukcji kompostownika. Ładnie już to zaczyna wyglądać. No i zobaczmy, czy ja tutaj na tej grządce coś dzisiaj znajdę. Proszę, proszę. Co to jest? Wiadomo, co to jest. Gotowy do zbioru. 18 czerwca 2024. Pierwszy zbiór ogórków. Zobaczymy, ile dzisiaj zbiorę tutaj z tej grządki.
Tak. A mogę jednego tu?
Naprawdę duży. Pierwszy zbiór 2024 rok.
Nie.
No i co zrobimy z pierwszymi ogórkami w 2024 roku?
Widziej.
Zosia, zadecydujesz?
Zdjęcie.
Zdjęcie mu zrobimy, aha!
Zobacz.
Dobra, robimy zdjęcie.
Ogórki. A masz jedno.
Będzie degustacja pierwszych ogóreczków?
Zobacz.
Octopus?
Masz. Tak.
Kto pierwszy próbuje?
Całkiem dobry.
To nie, nie.
Nawet lepszy od tego sklepowego.
Bardziej ci smakuje niż to, co
Dałem ci ogórek.
Tak.
jedliśmy ostatnio ze sklepu?
Tak.
To jest ogórek.
Co jeszcze o nim powiesz?
To jest smaczniejsze od tamtego.
No jest nie.
Więc to jest to, co my robimy z pierwszymi ogórkami.
Proszę.
Ten.
Oczywiście tych ogóreczków jest więcej, ale niektóre są jeszcze troszeczkę za małe. Zostawię jeszcze je tak na mniej więcej 2 dni. O, tu jaki wielki się schował jeszcze. Słusznych rozmiarów. Nawet trochę za duży.